Hej, witajcie, z tej strony Marcel Messi. Jak widzicie, mam tu dwie figurki od Zajączka. Tu Ronaldo, a, a tu Ibrahimovič. Jak widzicie, mam tu jeszcze Cavaniego, ale go dostałem wcześniej. Teraz się przyjrzyjcie, Ronaldo jak wygląda z przodu i tu ma mapkę też i z tyłu. I Ibrahimowiczowi. Z przodu i z tyłu. Zaczynamy. Pierwsza figurka Ibrahimovič. No i tu mamy Ibrahimowicza. I mamy też tu mapkę. Wszystko zobaczymy. I tu mamy wszystkich zawodników. No to też odkładam. I druga, druga figurka to Ronaldo. I to też odkładamy. Te wszystkie pudełka. I jak widzicie, tu mamy drugą mapkę. Przyjrzyjmy się tu wszystkim. No dobra, no. To do następnego odcinka. Pa!